Pakujemy ten wózek. Tutaj jak widzicie, no trochę mniej jest miejsca niż w Maździe. Planowo mamy maksymalnie o 12 wyjechać. Jak wyjdzie, to nie wiadomo. Ostatnio stąd wyjechaliśmy o 3, to było masakra, nie było w ogóle miejsc. Ale chyba w tym roku nie jest oblegane te morze, bo w tamtym roku bardzo dużo było obcokrajowców. Ile teraz? 50 zł? Fiszka.
No.
No, musisz to przejrzeć, tak? Tak, chodź bliżej. To zobacz ile. No przeglądam, że to muszelki są i roślinki. No. Dawaj szybko, no. Bliżej masz?
Też masz coś?
Pa! Chodź, patrz, mi pomóc, bo ja jedną ręką.
No.
Tutaj jest patyczek. A te żółte to nie... A to?
Też, ja nie wiem.
To puszy?
Nie.
To puszy? Jest jakiś kamyczek.
Nie, to jest kamień.
No wygląda. To nie jest to? Puszy? To nie jest.
Dużego?
Czekaj, bo teraz dużo ludzi akurat
Dobra, w porządku, w porządku. Zobacz jaki fajny.
Uja!
Tutaj, tutaj, dawaj.
Jest tu bursztyn.
Dobra.
Fuja, nie. Zielony.
Jakaś...
Może wypiję i puszkę im dam, czy będzie trudno z puszki wziąć?
Nie, później ciuszko. To też, no. Pokaż.
Czy możemy tak...
Nie no, dalej nie ma.